Dziś opowiemy Wam o czymś najpiękniejszym, o najpiękniejszych, najcudowniejszych samochodach świata. A dla nas zawsze to wielka przyjemność rozmawiać i opowiadać o tych najlepszych samochodach. Magiczna cyfra 7. Ta magiczna cyfra 7 stworzyła markę, z której wiemy, czego się spodziewać, która stworzyła jedną z największych legend motoryzacji.
Każdy z egzemplarzy siódemki, obojętnie która to jest generacja, we wspaniały sposób się starzeje.
I po raz kolejny BMW pokazało coś, co obowiązuje do dziś.
A to był to kolejny największy sukces sprzedażowy serii 7 w historii. Każda generacja sprzedawała się coraz lepiej. Zwykle seria 7 towarzyszy nam na rynku przez 7 lat, żeby było równo, żeby było łatwo zapamiętać.
To jest samochód, który jest absolutnie przedpremierowy, który otwiera pewną nową epokę w motoryzacji. My mamy okazję dotknąć tego przedpremierowego samochodu, który jest jedną z najbardziej gorących premier motoryzacyjnych od kilku lat.
Audio Jungle.